Co czeka na czytelników w bibliotece dzisiaj?
Och, proszę Państwa, zapraszamy Państwa serdecznie dzisiaj na spotkanie z człowiekiem, można powiedzieć, nietuzinkowym. Spotkanie z wybitnym alpinistą i himalaistą, jednym z najwybitniejszych, z panem Aleksandrem Lwowem. Zaczynamy mocnym wejściem, jak Państwo sami widzicie.
A dlaczego Aleksander Lwow?
Ponieważ jest to osoba, myślę, że wyjątkowa, nawet wśród tych wszystkich wybitnych wspinaczy. Przede wszystkim jest to, oprócz wybitnego sportowca, którym niewątpliwie jest, jest to osoba, która naprawdę kocha góry, umie o nich opowiadać, chętnie dzieli się tą swoją wiedzą, swoim bogatym doświadczeniem górskim z słuchaczami.
Spotkanie z książką, a co biblioteka oferuje tym, którzy chcieliby wybrać się nie tylko w podróż z książką Aleksandra Lwowa, ale też z kimś innym?
Myślę, że mamy tu bogatą ofertę, zwłaszcza że ostatnio ukazuje się mnóstwo nowych książek z tej tematyki górskiej. Ostatnio właśnie nowym nabytkiem jest książka Aleksandra Lwowa. Myślę, że to już jest taki klasyk literatury górskiej. Jest mnóstwo wznowień książek, które są ciekawe dla osób, które chodzą po górach. Niekoniecznie wysokich, ale lubią gdzieś w górach sobie wędrować.
Gorąco Państwu rekomendujemy najpierw to spotkanie, które odbędzie się dzisiaj o godzinie osiemnastej w bibliotece, a później sięgnięcie po tę książkę, która jest wyjątkowo ciekawa ze względu na to, że pokazuje wyjątkowych ludzi, ludzi, którzy zmagają się z przyrodą, z własnymi słabościami.
Ja zacząłem pisać dopiero siedemnaście lat po tym, jak zacząłem się wspinać. I nie wiem, dlaczego tak akurat się zdarzyło. No może dlatego, że w tym siedemdziesiątym siódmym roku, kiedy mój pierwszy artykuł ukazał się w Taterniku, to był opis wyjątkowego, wybitnego osiągnięcia w górach w Hindukuszu. Wtedy zrobiliśmy nową drogę. No ja opisałem w takiej lekkiej formie tak zwanej bajdułki te nasze kilkudniowe walki tam na tej ścianie. I potem jakoś tak się zaczęło, a to artykulik tu, a to notatka tam i tak pomału, pomału się rozkręciłem.
Skąd zainteresowanie tym spotkaniem?
Oczywiście dzięki temu, że zobaczyłyśmy w internecie tak zachęcający filmik, no wtedy stwierdziłam od razu, że muszę sobie piątek zrobić wolny, no bo ja mieszkam już nie w Kościanie, czyli musiałam przejechać te trzysta parę kilometrów, więc dzień wolny, specjalnie żeby tutaj dotrzeć, bo było tak za, e, intrygująca zapowiedź, nie mogłam odpuścić po prostu. A też e, druga sprawa, że ja trochę chodzę po górach i po prostu tematyka mnie bardzo, bardzo interesuje.
Czy Aleksander Lwow jest panią znany?
Oczywiście, że tak, ja czytałam książki i no i to podziwiam.
Tak, książka. Czyli okazja na spotkanie.
E, tak, i to taka podwójna, bo mało, że tak e, znana osoba, to jeszcze w rodzinnym Kościanie to no nie, naprawdę nie można było odpuścić i nie przyjechać.
My się z Alkiem znamy czterdzieści lat układem i żyjemy szczęśliwie. Czasami razem w jednym schronisku. Pierwszy raz był tak dawno, że Państwa na świecie nie było, ale pochwalę się jedną rzeczą, jedną wizytą, którą zrobił wielki prezent, bo Alek przy wszystkich swoich wadach ma jedną zaletę. On jest w jakiś sposób hojny, daje czas swój.
Pani naszego gościa zna najlepiej.
Przyjaciel. No, przynajmniej wystarczająco dobrze, <laughs> żeby, żeby powiedzieć, się przyjaźnimy od czterdziestu pięciu lat. To już jest czas.
Często się widujecie? Czy to było spotkanie właśnie takie?
Nie, widujemy się rzadko, widujemy się czasami co kilka lat, czasami się widzimy częściej, w zależności. Teraz się spotykamy głównie na mm, tak zwanych spotkaniach łajantów w Morskim Oku, czyli taterników naszego pokolenia, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte.
Nie dziwcie się Państwo, jeżeli dziś narzekam i krzywię się na widok śniegu na chodniku i na myśl o tym, że znowu muszę ubrać kurtkę puchową, bo już mam tego powyżej. Tak.
Spotkanie się skończyło, jakie wrażenia?
Co? Cudowne, piękne. Musiałem się zwolnić z pracy, żeby tu dotrzeć. <laughs> Znaczy już byłem na, na widziałem na, na krakowskich festiwalach górskich em, też em, właśnie Aleksandra. Teraz chcę go osobiście, oczywiście mailowałem wcześniej, teraz chcę jeszcze go osobiście go zaprosić, żebyś wpadł na szarlotkę i kawkę na, na wieżę ciśnień, żeby zobaczył, że w Kościanie też jest wspinanie, nie? I, i też są osoby, które wyjeżdżają w góry wysokie, bo nie, nie tylko chodzą na sportowe wspinanie, ale zajmują się też, no, zdobywają góry naprawdę wysokie, nie?
Chciałbym serdecznie pozdrowić czytelników książek papierowych, drukowanych, którzy przybywają do Kościańskiej Biblioteki Publicznej.
Oby czytanie papieru sprawiało Wam, Państwo, przyjemność do końca życia.